Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. W związku z tym, że Kasia Duć nominowała mnie w kategorii oblewania wodą, co ma służyć wspieraniu ludzi chorych na stwardnienie zanikowe boczne, niestety albo stety, muszę dzisiaj oblać się wodą. Chciałabym również nominować następne osoby, bo na tym to polega. Chciałabym nominować Marka Ogrodzińskiego, lekarza ginekologa, jak również chciałabym nominować jeszcze jedną osobę, młode pokolenie, radnego Rady Osiedlowej Kołobrzeska, Marcina. Myślę, że to młode pokolenie zapoczątkuje również falę ludzi młodych, którzy wesprą tą akcję i zainteresują się, czym tak naprawdę jest stwardnienie zanikowe boczne. Jest to straszna choroba. Myślę, że ten kubeł zimnej wody, który zaraz wyleję na siebie, będzie jak gdyby takim symbolem, żebyśmy wszyscy pomyśleli o tym, że dzisiaj jesteśmy zdrowi, a ten kubeł zimnej wody pokazuje, że w każdej chwili możemy zachorować, możemy też być chorzy i musimy się wspierać. Także ten kubeł zimnej wody jest na otrzeźwienie i na pomyślenie. Dziękuję bardzo.
5, 4, 3, 2, 1.
To dla Was, kochani!
Ale ty wyglądasz fajnie.
To dla Was, kochani! Nie ma wody!